Cześć, siemanko, witam Was wszystkich ponownie na kanale Klockowizji. Ja jestem Patryk i jestem dobry w te klocki. Was witam jeszcze w świątecznej atmosferze. Ja bym się chciał pochwalić Wam, jakie zestawy LEGO wpadły do mojej kolekcji w grudniu. Przez cały grudzień wpadło trochę tego, nie wiem nawet od czego zacząć. A dobra, zaczniemy sobie od najstarszego zestawu tutaj chyba, czyli Adrian dał radę. Udało mu się przysłać do mnie pudło po tym zestawie Adventurers, Świątynia Anubis. No i powiem Wam, kozacki zestaw. Mam nadzieję, że niedługo uda mi się go zbudować i zobaczycie recenzję tego u mnie na kanale. Myślę, że chwilę trzeba będzie poczekać, ale mogę Wam obiecać, że w styczniu tą recenzję zobaczycie. To jest świetny, archiwalny zestaw, jedna z moich ulubionych serii, obiekt pożądania wielu dzieciaków w latach dziewięćdziesiątych. Naprawdę bardzo fajny zestaw. Oprócz tego pod choinkę dostałem od teściowej sowę Hedwigę z Lego Harry Potter i ja tym zestawem jestem naprawdę oczarowany. Ja ten zestaw umieściłem na topce moich zestawów roku dwa tysiące dwudziestego, chyba na siódmym albo ósmym miejscu. Link do tej topki macie tutaj, więc e, sprawdźcie sobie to w wolnej chwili. To naprawdę jest genialny zestaw, nie mogę się też doczekać, żeby to zbudować. Fajnie, że teście mi kupili właśnie taki zestawik. A ten zestaw tak naprawdę był też na top dziesięć moich zestawów wymarzonych z dzieciństwa. Link do tej topki, top dziesięć zestawów wymarzonych moich z dzieciństwa również znajdziecie gdzieś tutaj na górze. Lecimy dalej. Moja żona, to tak naprawdę nie ja, ale moja żona dostała ode mnie zestaw Lego Ideas Friends. Ten zestaw naprawdę jej przypasował, a historia tego zestawu jest o tyle ciekawa, że Łukasz z Lego Masters, znany również jako Lego Data, link do jego Instagramu macie w opisie, sprzedał mi ten zestaw za naprawdę dobrą cenę, ponieważ już taki miał, a ten zestaw dostał od Lego w podziękowaniu za udział w Lego Masters, więc bardzo ciekawa historia zestawu. E, co my tu jeszcze mamy? Mamy tutaj zestaw Kłopoty na Tatooine, Mandalorian, Star Wars. Zestaw jest u mnie przedpremierowo, już go zrecenzowałem, link do tej recenzji również możecie zobaczyć tutaj na górze. Ten zestaw jest dopiero dostępny od stycznia roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc już niedługo będziecie mogli również go kupić. Zestaw o tyle fajny, że ma Mandaloriana w zbroi z Beskaru oraz małego Jodę, dodatkowo Tusken i kilka fajnych tutaj dodatków. Zestaw odkładamy. W grudniu również wpadł mi kalendarz adwentowy Lego Star Wars. Postanowiłem też kupić coś klasycznego, ponieważ często prosicie o ninjago i kupiłem takiego oto zielonego smoka mechanicznego. Chciałem kupić coś klasycznego, mimo że nie jestem jakimś wielkim fanem serii Ninjago. Postanowiłem wybrać coś, co mnie również będzie się podobało, a uważam, że ten smok Ninjago jest chyba prawdziwą klasyką. Dajcie znać, jak uważacie. Też nie mogę się doczekać, żeby ten zestawik sobie zmontować.
Co my tu jeszcze mamy? A, mamy tutaj jeszcze zestawy Lego Duplo, które dostał w grudniu mój syn. To dostał od dziadków na Mikołaja, taką, taki komisariat policyjny. Tutaj te autko świeci, wydaje dźwięki i dostał jeszcze przedszkole pod choinkę od nas. Nie mógłbym też nie poświęcić chwili moim przyjaciołom z Lego Instagrama. Muszę wam coś pokazać. Eee, mam tutaj polibaga, którego dostałem pod choinkę od mojego serdecznego kumpla Live with Bricks, Bartka. Link do jego Insta macie w opisie. Sprawdźcie, bo gość ma naprawdę wyczucie stylu. On sprezentował mi właśnie taki polibażek z Lego Movie, ponieważ ja też kręcę filmy. No i to mu się tak fajnie zgrało. Bardzo fajny prezent. Niedługo sobie też to zbuduję. Dzięki, Bartek. Mam tutaj jeszcze, o, od mojej koleżanki Darii Legiwery. Spójrzcie, ona stworzyła swoją własną figurkę. To jest ona jako minifigurka z sokołem. Również, również sprawdzajcie jej Insta, bo naprawdę genialny pomysł zrobić swoją minifigurkę. Bardzo również Ci dziękuję, Daria, za tego figa. I również sprawdzajcie Darii Instagram, bo Daria chyba ma największą kolekcję Lego w Polsce. Obczajcie jej Instagram koniecznie. Mam tu jeszcze bombeczki od mojego kumpla Yoder Bricks. Spójrzcie, jaki gość jest utalentowany. Zrobił tutaj bombeczki z żywicy. Jedna jest w kształcie główki Lego, a druga jest w kształcie hipeczka Lego. Sprawdźcie, jaki utalentowany ziomek. Wbijajcie również do niego na Instagram. Linki do Instagramów Yoder Bricks, Legiwery i Live with Bricks znajdziecie u mnie w opisie. Obczajcie ich Insta i zafollowujcie, oni się na pewno ucieszą. No i to tak naprawdę byłoby na tyle. Dawajcie szybko znać, którą recenzję z tych wszystkich zestawów, które Wam dzisiaj pokazałem, chcielibyście zobaczyć jako pierwszą. Dawajcie znać, jak podobał Wam się ten grudniowy haul. A my widzimy się prawdopodobnie dopiero, jak będę Wam już składał życzenia z okazji nowego roku. To był Patryk, to była Klockowizja. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną. Pozdro, nara.